Widziałam. Nie musiałam się nawet jakoś specjalnie starać. Mam to ze sobą. Zawsze mam to ze sobą.
Podróż przez baśnie jest jak droga do dorosłości. Trzeba kogoś stracić i trzeba coś porzucić, dokonać wyboru, pomylić się, odejść, może wrócić, nauczyć się bać. Tak spektakl inspirowany baśniami braci Grimm opisują jego twórcy. Prapremiera odbędzie się 22 stycznia w dzień jubileuszu 70-lecia Teatru Polskiego.
Jest to próba znalezienia naprawdę współczesnego ekwiwalentu, czy nie wiem, czy to można nazwać ekwiwalentem, czegoś, co mogłoby zafunkcjonować jak współczesna baśń. I ona zawsze była jakąś podróżą inicjacyjną. Ona zawsze pozwalała człowiekowi, wyobrażam sobie, zmierzyć się z jakimiś toposami, to znaczy ten rodzaj jakby pogańskiej mitologii, który w nich był zawarty, który pozwalał człowiekowi spotkać się z tematami, czy sobie wytłumaczyć tematy, które bardzo ciężko jest, z którymi ciężko jest się zmierzyć w życiu codziennym.
W spektaklu Grimm Czarny Śnieg zebrane przez braci Grimm historie zostają zderzone z tym, czego dzisiaj boimy się najbardziej, a groźny ciemny las, jak refren powracający w wielu z nich, staje się wnętrzem naszej własnej głowy.
Zaczęło się tak, że wyjechaliśmy na 3 tygodnie do lasu, do Domu Pracy Twórczej w Karasiówce i tam pracowaliśmy jakby na baśniach, czytaliśmy je, robiliśmy różne rzeczy, jakby wprowadzając się w różne stany jakby w samym lesie i próbując zbudować w sobie jakieś tam lęki, które myśleliśmy, że jakby będą też jakimś tam punktem docelowym naszej pracy. I potem zaczęły się jakby w naturalny sposób próby i prowadziliśmy wtedy wywiady z aktorami. To były takie parogodzinne sesje, w których rozmawialiśmy. To był zawsze ten sam zestaw pytań i z każdym z aktorów rozmawialiśmy o tym, jaka jest ich pamięć baśni, jakie jest ich doświadczenie baśni dzisiaj, jaka jest różnica między tym, co pamiętają z momentu, kiedy byli dziećmi i tym, co odbierają z nich dzisiaj.
Bilety szybko się rozchodzą i na tę chwilę pierwszy termin z wolnymi miejscami to 28 luty. Jednak teatr prowadzi przed spektaklami sprzedaż dostawek w cenie 15 zł. Sprzedaż jest uruchomiana w kasach w momencie, kiedy wszystkie miejsca na widowni są wykupione. Dostawki są nienumerowane. Twórcy ostrzegają, w spektaklu wykorzystywane są dźwięki o bardzo dużym natężeniu oraz bardzo wysokiej i niskiej częstotliwości, światła stroboskopowe i dymy. Przedstawienie tylko dla widzów dorosłych.